Zobaczcie pięć najstraszniejszych filmów o pewnej grze. A zaczynamy od oryginalnego materiału z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, który przedstawia imprezującą grupę młodych znajomych używających Ouija board. Nagle, po zakończonej grze, rozlega się dźwięk dzwonka. Kto lub co odwiedziło naszych bohaterów? Zobaczcie sami.
The doorbell's dead.
Jesus Christ!
Come again now.
Considerably.
See, did you hear that? And again. So, audience, whoever you are watching this, right now, I'm pretty much believing this house is haunted, and I'm pretty much believing we're experiencing it, yeah?
What the f is that? What the f is that? Jesus Christ, do you hear that?
Yeah, I heard it.
I hear that one.
I just wanna go like
Materiał nakręcony w styczniu dwa tysiące dziewiątego roku. Będąc w biurze, trójka znajomych postanowiła stworzyć planszę Ouija. Wesoła z początku zabawa zmienia się w prawdziwy horror, gdy po kilkunastu minutach seansu coś niewidzialnego atakuje naszego bohatera.
Fuck. Shit. Here, here, take this.
Kolejna historia przypomina niejeden film grozy. Grupka znajomych w poszukiwaniu adrenaliny postanawia zamknąć się w stodole i nawiązać kontakt z duchami. W trakcie zabawy zjawia się nieznany mężczyzna, który próbuje przegonić młodych ludzi. Uciekający w popłochu nie zauważają, że brakuje jednej z koleżanek.
Oh shit.
Oh.
Fuck.
All the way.
Everyone, it's alright.
Jesus loves me. What the fuck y'all doing? Go. Oh shit. Get up. Get up. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh shit. Fucking go. Oh shit. Oh shit. Come on, come on. Go, go. Come on. Sarah! Sarah! Where's Sarah? Sarah. Sarah! Oh my god. Sarah!
Następny film to jedno z najpopularniejszych amatorskich nagrań o tabliczce Ouija. Grupka młodych dziewczyn, trzymając się za ręce, próbuje wywołać ducha. Jak się okazuje, z bardzo dobrym skutkiem. Chyba żadna z nich nie spodziewała się takiego efektu.
Bethard! Bethard! What's wrong? Get rid of it! Bethard! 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 Sorry, are you okay? Oh my god, you guys! Bethard! Okay. Like a little bird. Bethard. How do you get rid of it? Don't you have to say her name? Bethard! Bethard! Bethard, are you okay? Come here, guys. Come on, come on. Bethard. Bethard. Oh my god. Bethard. Bethard. Do you need water? You want some water? Guys, can we get some water, please? Hey, Bethard, are you okay?
Odcinek kończymy filmem autorstwa Mellowbirda, czyli prawdziwego łowcy duchów. Spośród jego wielu materiałów prawdziwą wisienką na torcie jest nagranie z Halloween z dwa tysiące dwunastego roku, na którym złe moce dały o sobie znać, podpalając stojący na stole krzyż.
I gotta find a better pointer as well. I've been using these glasses. Uh, the idea was that because it's so tall, um, you'd be able to see, and I wouldn't. N F D, um, K two, you people know and the cross has moved. Holy shit, that's... I'm not religious, but that's...
Dajcie znać, jeśli was spotkało coś niepokojącego. Dzięki za oglądanie. Pozdro.